Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma, tylko Ty możesz wypełnić serca głód, serca głód.
Pokój i dobro. Poznałeś kiedyś w swoim życiu Ducha Świętego? Czy chcesz nawiązać z Nim bliską relację? On potrafi przemienić twoje życie. Przyjdź do nas, poznaj Go bardziej.
Serdecznie chcemy zaprosić Was na czuwanie przed zesłaniem Ducha Świętego. To będzie taki czas, kiedy wspólnie chcemy spotkać się. Po pierwsze po to, żeby przypatrzyć się Duchowi Świętemu, we wspólnocie razem się pomodlić i poprosić Go po prostu, żeby przemieniał nasze życie.
I śpiewać i uwielbiać Ducha Świętego i Pana Boga w Trójcy Świętej. Naprawdę zapraszamy, weźcie swoje rodziny, przychodźcie z nami i spędźcie ten czas z nami, ten wieczór zesłania Ducha Świętego.
Czyli kiedy i gdzie? czternastego maja, Wigilia Zesłania Ducha Świętego.
Godzina dziewiętnasta, nieszpory. Gosia później będzie wzywać ducha słowami, a my później będziemy wzywać ducha uwielbieniem.
Zapraszamy serdecznie.